Cześć. Dzisiaj chciałam taki filmik nakręcić odnośnie rozświetlaczy. I nie będą to wysokie półki cenowe. Nie będę się za dużo rozwijać. Chcę Wam pokazać rozświetlacze, które nie tyle, że ja używam nie wszystkie, ale uważam, że są dobre i uważam, nie warto przepłacać na rozświetlacz na przykład za cenę 200 zł. Dobrze, nie przedłużając, to przejdźmy do moich rozświetlaczy. A więc tak, bardzo ładny rozświetlacz ma Bell. Pudełeczko co prawda takie, powiem, nie tyle tandetne, bo mi opakowania nie robią różnicy. I to jest numerek 01. Dobrze. Tak. Dobrze. Nie wiem, czy będzie widać, będzie pewnie nie widać, albo i nie. Jest bardzo delikatne i subtelne. Dobrze. Tu mamy Bell. Za nieduże pieniądze, bo chyba 10. Następnie z tej samej spółki, prawie że cenowej bodajże, Lovely. Ja mam numerek, mam jeden o chłodnym odcieniu, a drugi mam o ciepłym odcieniu. I teraz tak, jeden jest... Dobrze, nie ma numerków. Ten o ciepłym. O. No w ogóle mają bardzo fajne wytłoczenia. Zobaczcie. Dosłownie prawie, że jak Mary Lou. No właśnie, dlaczego tego nie używam? I ten drugi, silver. Ten jeden jest gold, a ten drugi jest, ten jest silver. Dobrze, i go porównamy sobie tutaj. Piękne poświaty dają. Czyli tu mamy ten silver. Bardzo fajne. W Rossmannie wyprzedają się jak świeże bułeczki. To jest tak. Potem mam jeszcze taki jeden i go używałam w ogóle jako pierwszy z moich ogólnie rozświetlaczy z Wibo. I to są takie perełki. <clears throat> O! Standardowo. I one są, powiem Wam, one mają drobinę. Chyba. Ale całkiem nieźle się spisują. Gdzie by tutaj Wam... Tu. Delikatne, ale ja nie wiem, czy to zobaczycie. Bo już sama nie widzę. Dobrze, to może spróbujmy tutaj. Bardzo delikatne. No krzywdy sobie tym nie zrobicie. Nie, nie zobaczycie. Dobrze, półka cenowa ta sama. To może sprzątnijmy sobie rękę z tych. A więc tak, kolejnym rozświetlaczem za 10 zł. Przepraszam za opakowanie, ale niestety mi no, poszło, a nie będę specjalnie drugiego kupowała. Jest Makeup Revolution Vivid Baked Highlighter i to jest Golden Light. I on jest o takim odcieniu złotawym. Przepiękne. Można stopniować, można sobie zrobić takie rozświetlenie. O. Pigmentacja jest około 10 zł. Teraz oczywiście jadę cenowo. I namiętnie przeze mnie ostatnio używanymi to są rozświetlacze z Glam Shopu. I teraz tak, ja mam... Znaczy, pokażę Wam opakowanie i to jest najpiękniejszy kolor, który mi się podoba. O Jezus, i to jest celebrytka, co Wam mówiłam. Nie wyciągnę Wam, bo ona jest w składzie rozkładu i tak dalej, ale pokażę Wam, jak wygląda. Ona jest piękna. Ona jest po prostu boska. O tak powiedzmy. O ile kosmetyk można nazwać boskim, ale zapewne można. Można ją stopniować. O. To jest celebrytka. Następnie teraz zaopatrzyłam się w cyrkonie. One wyglądają tak. Jak przyszły, to powiem tak Wam szczerze, że mówię, o, jakieś brązowe, ale na ręku, na twarzy wcale nie są brązowe. Na twarzy tego nie widać, na ręku będzie widać, mam taką poświatę brązową, ale można stopniować, tutaj jest. Zaraz będę cała w rozświetlaczach. Cena jest 25 zł tych rozświetlaczy. Chyba tak. I teraz jeszcze jeden, to mam tą Divę.
Ona wpada w odcień, znaczy tu będzie taki brzoskwiniowy widać. Właśnie trzeba jeszcze jedno pudełko dokupić. O, tak. Jest taka brzoskwinia. To jest pierwszy, drugi i trzeci. Ją można śmiało stopniować, tutaj takiej nie widać, ale dobrze. I to są rozświetlacze od Hani. Następne w półce cenowej powinny się w tej samej chyba cenie mieścić, 20 zł. To są rozświetlacze płynne z Golden Rose. Takie dwa małe sztyfciki, tylko że płynne rozświetlacze kładziemy na nieprzepudrowaną cerę. I teraz tak, jeden używam jako cień, a drugi używam jako normalnie rozświetlacz. Mają takie ładne, o, pędzeleczki. Koszt 15-20 zł, no nie pamiętam. I to jest ten, który używam bez drobinek, bo ten jest bez drobinek. Z Golden Rose. A jak się przyczepi, to zejść nie chce. I to jest numerek, już Wam mówię, 02. Będzie widać, czy nie będzie widać? Będzie widać. A ten drugi to jest numerek 01 będzie na pewno. I on ma już drobinę. To jest taki trochę brzoskwinia. Specjalnie więcej kładę, żeby było widać. Bardziej widać te drobiny na tym, więc to jako cienia stosuję. I teraz tak. Później w kolejności też namiętnie używałam paletkę z Rimmela do konturowania i tu też mamy bardzo fajny rozświetlacz. Na tej ręce już nic nie będzie widać. Bardzo delikatny.
I tą paletkę mam z numerkiem 002 Coral Glow. Dobrze, bez drobinek. No i ostatnia to jest Mary Lou Manizer. Rozsławiona też po przejściach. Na razie nie zakupuję nowej z racji tego, że przerzuciłam się na Glam. Z lustereczkiem. I tu już jest półka chyba cenowa 60 zł, 70 zł. To jest jeden z moich droższych rozświetlaczy. Zapewne jest jeszcze dużo innych tańszych i droższych, fajnych rozświetlaczy. To zależy, kto woli, jakie preferencje. Ja Wam chciałam pokazać wersje, które ja używam i które się sprawdzają i pięknie wyglądają na twarzy. Jeżeli Wam się podobają takie serie odnośnie rozświetlaczy, róży, bronzerów, najlepsze cienie, to piszcie w komentarzach. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, to subskrybujcie go i kciuki do góry. I do usłyszenia następnym razem. Pa!